Siódmy PKO Półmaraton Solidarności to jest bieg główny 27. Biegu Solidarności Lubelski Lipiec 1980. To jest ta pamięć tamtych wydarzeń z lipca, ale pamięć poprzez sport i wylany pot na trasie. No jest ekipa międzynarodowa z całą pewnością, ale liczymy na bardzo dużą rywalizację pomiędzy zawodnikami Ukrainy i Kenii, bo oni tutaj będą biegać na tym dystansie, krótko mówiąc, pod rekord, myślę, trasy. Trasa Świdnik-Lublin trwa tak naprawdę od 1993 roku. Wtedy przez wiele lat biegaliśmy na dystansie niespełna 13 km. Dopiero blisko 7 lat temu postanowiliśmy przekształcić bieg krótkodystansowy w półmaraton i był to strzał w dziesiątkę. Stąd między innymi nasza głęboka i długotrwała współpraca, liczę na to, z PKO Bankiem Polskim, sponsorem tytularnym.
PKO Bank Polski jest tutaj, można powiedzieć, liderem, jeżeli chodzi o organizację biegów masowych w ogóle w Polsce. Jest partnerem, organizatorem, sponsorem bardzo wielu biegów, które oczywiście jednocześnie są połączone z akcjami charytatywnymi, które się nazywają Biegnę Dla. Dzisiaj mamy bieg dla Weroniki, naklejają sobie ją na plecy i w ten sposób wspierają zbiórkę pieniędzy dla danej osoby, dla której biegną. W ten sposób Fundacja PKO Banku Polskiego przekazuje sporą pulę pieniędzy na leczenie, rehabilitację, w zależności od tego, co jest potrzebne dla danej wybranej osoby z fundacji. Więc to bardzo fajna jest akcja. Rok rocznie jest zbierana naprawdę olbrzymia suma pieniężna, około 800 tysięcy. Także no to jest na pewno fajna akcja, przyjemne z pożytecznym. Biegaczy nic to nie kosztuje, uczestników, a mogą pomóc. No i to jest fajne.
Wszystko zaczęło się tutaj. Dopiero w sierpniu rozpoczęły się strajki na Wybrzeżu. Natomiast Lublin, Świdnik były miastami, które pierwsze rozpoczęły to, co się w tym kraju zaczęło w ramach naszej takiej historii już nowożytnej. To jest miejsce też refleksji, prawda, tego, co było, czyli historii, prawda, tego, co jest. Jest to rok szczególny, bo jeszcze nie skończyły się obchody przecież stulecia Niepodległej. W tym roku nasz bank też obchodzi stulecie swego istnienia, więc łączymy wszystko, historię, spotkanie, prawda, refleksję, ale pomóc też tym, którzy tego potrzebują.
I w drugą!
Kolega mnie przekonał, prawda, że ze względu, że są dobre nagrody finansowe, dobrze jest kategoria Polaków, to się bardzo chwali. A co więcej, no nigdy nie byłem, nie biegałem w Lublinie, to też chciałem takie nowe miasto zaliczyć. Podoba mi się, urozmaicona, trudna, ale fajna, bardzo piękne miasto, podobało mi się.
Ogólnie trasa wymagająca, ale daliśmy radę. Bardzo dobry bieg, bardzo dobrze zorganizowane, jak widać i słychać. Jestem pod wrażeniem.
Ja startuję tutaj cyklicznie w tej imprezie, to jest już mój piąty start, więc no, można powiedzieć, że ta impreza ma stałe miejsce w moim grafiku biegowym. Uważam, że jest to bardzo dobrze zorganizowany bieg. Tak jak pan powiedział, łączy właśnie aktywność fizyczną z historią oczywiście. Jest bardzo wymagająca trasa, można się na niej oczywiście sprawdzić. No generalnie nie wiem, no ja biegam regularnie, więc dla mnie no to jest na pewno atrakcyjne taki bieg.
To już mój kolejny bieg półmaratoński tutaj w Lublinie. Dzisiaj rzeczywiście trochę słońce przygrzewało, ale atmosfera jak zwykle bardzo przyjemna, także biegało mi się bardzo dobrze. Co prawda wynik troszkę gorszy niż rok temu, ale jako druga Polka jestem szczęśliwa i zadowolona z biegu. Takie biegi z tradycją, chcemy biegać, biegamy i uczestniczymy w nich. Rzeczywiście dziewczyny nadały bardzo mocne tempo, jeszcze nie na mnie, nie dla mnie takie tempo, ale myślę, że z czasem będę rywalizować również z nimi. Kibice bardzo pomagają, to jakieś bardzo dobre są punkty nawadniania, dobrze zorganizowany bieg. Kibice na każdym kroku kibicują, także to porywa do coraz szybszego biegania.
The competition was very nice for me, but the climate condition very hot. But I really enjoyed the climate. Yes, I'm about the time because already my body was exhausted. I'm very tired, but I really tried my time. That is my best for today. I see every corner in the town, very many people waving at us. The condition is up and down, slopey, so the route is okay.
Yeah, the event is very nice. The course was very good. The people of Lublin here is very nice. They are cheerful. I like. I was trying to push with my brother, then he was a little bit faster at the last kilometer.
Trudna trasa i tak było gorąco, no jakby taki wynik wyszł nie bardzo silny, ale no wszystkie zrobił dla tego, żeby stać pierwszym, no nie stał. Bieg to jest półmaraton, jakby moja koronna dystans i moje takie wyniki na półmaratonie, no dobrze. No, trasa interesna. Organizacja jest na bardzo wysokim takim równi. Радий тут брати участь в тих заводах. Ну, думаю, на наступний рок приїдемо і будемо за перше місце.
Очень хорошо бежалось, но очень жарко, дуже жарко. Трасса с горами, но все равно очень понравился бег, очень хорошая атмосфера. А в Люблине очень хорошая организация, все понравилось, все на высоком уровне. В следующем году приеду опять.
Competition was very good. This is my first day, my first time to run in this race, but I see it is very nice and a nice course. Yes, the competition is good. The track is good, only very hot, but <laughs> yes, but it was good.
It is my first time to be in Lublin, but I am very happy to participate in this race. It was nice, but climate was very hard. Yeah, our track, it is very hard, but <laughs> we fight. Yeah.
Gdyby nie wydarzenia lubelskiego lipca, nie byłoby i sierpnia, i dziś pewnie żylibyśmy w innych okolicznościach. Takiego zrywu, jaki tutaj był na Lubelszczyźnie, to też nie zanotowano, nawet później i w sierpniu w roku 80 w kraju, bo to była większa liczba ludzi strajkujących niż na Wybrzeżu i z jasno sprecyzowanymi również postulatami, które mogły dopiero później, miesiąc później, czy prawie 2 miesiące później być niejako skrystalizowane i mogła się w praktyce narodzić Solidarność. Myślę, że Trzeba, kiedyś jest początek, kiedyś koniec, ale jeszcze nie zamierzamy poddawać się. Nie jest łatwo organizować taką masową imprezę, ale na razie się nie poddajemy.